Cześć, z tej strony Jacek z bloga System Trader. Zapraszam do vloga numer szesnaście, a dziś porozmawiamy sobie o tym, jak niewielka, ale regularnie odkładana i inwestowana kwota może uczynić nas wolnymi finansowo. Zaczynamy. Podobno Albert Einstein kiedyś powiedział, że ten, kto rozumie ideę procentu składanego, ten będzie dzięki temu zarabiał. Czyli jeżeli ktoś ma pieniądze, inwestuje te pieniądze, to ten procent składany działa na naszą korzyść. Natomiast ten, kto nie rozumie idei procentu składanego i ten, kto bez zapomnienia zadłuża się, no to będzie płacił ten procent składany, bo tak naprawdę wtedy zamiast my się bogacić, będziemy sprawiać, żeby bogacił się ktoś inny, najczęściej w tym przypadku bank. To, co jest nieoczywiste z procentem składanym, ale nie tylko z procentem składanym, ale generalnie osiąganiem długofalowych, że tak powiem, celów, to jest to, że my bardzo mocno lubimy przeceniać to, co możemy zrobić w krótkim okresie, natomiast totalnie nie doceniamy to, co możemy osiągnąć w długim okresie. No i dokładnie tak jest z inwestycjami i żeby tutaj nie być tylko takim teoretykiem, to pokażę konkretny przykład. Wyobraźmy sobie taką sytuację, w której przy narodzinach naszego dziecka otrzymane pięćset plus każdego miesiąca odkładamy. Nie wydajemy tych pieniędzy, tylko je odkładamy. I zbieramy w ten sposób każdego miesiąca wypłaconą nam przez państwo kwotę, a raz do roku tę uzbieraną kwotę wpłacamy na rachunek maklerski i kupujemy za to E T F-a na indeks S and P pięćset, czyli pięćset największych spółek amerykańskich. Żeby ten dalszy przykład można oprzeć na dłuższych horyzontach czasowych, to ja to będę przeliczał sobie na dolary, więc załóżmy, że pięćset plus to będzie powiedzmy sto pięćdziesiąt dolarów i załóżmy też, że w ten sposób każdego roku będziemy odkładać na rachunek tysiąc osiemset dolarów i będziemy robić to przez osiemnaście lat, czyli po osiemnastu latach odłożymy łącznie trzydzieści dwa tysiące czterysta dolarów. Gdybyśmy tak robili przez ostatnie osiemnaście lat, to na dziś mielibyśmy mniej więcej kwotę stu czternastu tysięcy dolarów. Przyznajmy, że to całkiem przyjemna kwota, kwota niemalże pół miliona złotych. Tak naprawdę z niczego można by powiedzieć, bo przez lata ludzie żyli bez świadczenia w postaci pięćset plus. No więc i teraz to pięćset plus tak naprawdę w większości e, przypadków nie zmienia naszego życia w ten sposób, że nie jesteśmy w stanie bez tych pięciuset złotych się obyć. Oczywiście, żeby jeszcze to bardziej urealnić, możemy sobie założyć, że to pięćset plus jest rewaloryzowane o inflację, tak żeby ten ząb czasu, który zjada nam te pieniądze, był mniej widoczny w tej naszej inwestycji. Co nie zmienia faktu, że po osiemnastu latach Młody człowiek, który idzie po dowód osobisty, może zaksięgować na swoim koncie całkiem przyzwoitą kwotę na start. Oczywiście ktoś powie, że sto czternaście tysięcy dolarów to nie jest kwota, która pozwoli nam być wolnymi finansowo. No i oczywiście tak najpewniej jest, no bo ciężko przez sto tysięcy z hakiem dolarów przeżyć całe życie. Ale pójdźmy dalej. Wyobraźmy sobie, że ten młody człowiek idzie na studia albo idzie od razu do pracy, ale to, co jest istotne, to kontynuuje odkładanie tych pięciuset złotych każdego miesiąca i robi to do czterdziestego roku życia. Możemy przyjąć, że bez względu na to, jaką mamy profesję, to te pięćset złotych miesięcznie nie powinno być problemem dla nas. A co się dzieje, jeżeli my inwestujemy pięćset złotych przez czterdzieści lat? No cóż, na koniec czterdziestoletniego okresu mamy w portfelu ponad milion dolarów. Oczywiście to już jest historia i takie stopy zwrotu były w przeszłości. Nie wiemy, jak będzie wyglądała przyszłość. Ale o ile nic się drastycznie nie zmieni, to można przyjąć, że im dłużej będziemy inwestować, tym prawdopodobieństwo tego, że osiągniemy na końcu sukces, jest praktycznie pewne. Jeżeli przez czy po czterdziestu latach inwestowania okazałoby się, że nie zarobiliśmy pieniędzy, że nie zwalczyliśmy chociażby nawet inflacji, to by to oznaczało, że na świecie dzieje się tak bardzo niedobrze, że prawdopodobnie ten nasz rachunek maklerski, ta nasza inwestycja byłaby najmniejszym problemem, jaki w tym momencie mamy. To, co chciałbym jednak podkreślić, to to, żeby zwrócić uwagę na ten procent składany. pięćset złotych miesięcznie po osiemnastu latach daje kwotę ponad stu tysięcy dolarów, a po czterdziestu latach ta kwota jest jeszcze dziesięć razy większa, daje kwotę ponad miliona dolarów. I znów tutaj ktoś może powiedzieć, że milion dolarów to nie jest kwota wystarczająca do tego, żeby być znów wolnym finansowo, więc jeżeli ktoś chciałby sobie jeszcze wydłużyć ten okres inwestycji do pięćdziesiątego roku życia, no to wtedy już skończy na rachunku z kwotą około czterech milionów dolarów. To już myślę dla większości Polaków wystarczyłoby do tego, żeby żyć spokojnie, bez potrzeby pracy zarobkowej do końca swojego życia. Chciałbym też zwrócić uwagę, że to, jaka jest forma tutaj inwestycji, jest w gruncie rzeczy drugorzędną kwestią. Ja sobie wybrałem tutaj indeks S and P pięćset, bo bardzo łatwo i bardzo tanio można w tę formę czy w ten sposób inwestować. Natomiast jeżeli ktoś chce, może to robić w inny sposób, może sobie kupić indeks na globalny rynek akcji. Generalnie akcje w długim okresie stuletnim okresie zarabiały około pięć procent powyżej inflacji. I to jest clue jak gdyby całej tej historii, że tak naprawdę inwestując pieniądze, ale długoterminowo, nie nastawiając się na krótkoterminowe frukty, które będą nam tutaj od razu pobudzały wyobraźnię, że szybko staniemy się bogaczami, tylko skupiając się od razu na samym początku na długoterminowym inwestowaniu, to praktycznie mamy gwarantowany sukces. Warto sobie tutaj przytoczyć takie słowa Warrena Buffetta, który mówił, że najlepszy moment na inwestycje to był dziesięć lat temu, a drugi najlepszy moment na inwestycje jest właśnie dziś. Dlatego też nie zwlekajmy z tym momentem, w którym zaczniemy budować nasz kapitał, bo tak naprawdę zasób czasu, jaki posiadamy, jest ograniczony i czasu nigdy nie nadrobimy. Natomiast pieniądze zarobić możemy zawsze i im wcześniej zaczniemy to robić, tym lepiej, bo po prostu będziemy mogli więcej z tego życia korzystać. A też umówmy się, że odkładanie chociażby tych pięciuset złotych, jak z tego przykładu, co miesiąc, to nie jest coś, co spowoduje, że będzie nam bardzo ciężko przeżyć albo że nasz poziom życia drastycznie spadnie. Z drugiej strony, jeżeli ktoś jest zawodowo w pracy, która pozwala wygospodarować znacznie wyższe nadwyżki, no to wówczas zamiast dwudziestu, trzydziestu lat oszczędzania czy czterdziestu lat oszczędzania, można to zredukować do lat dwudziestu, piętnastu, a być może nawet dziesięciu. I to już wystarczy, żeby po prostu być wolnym finansowo i żeby po prostu nie musieć pracować zarobkowo. Także myślę, że warto sobie o tym pomyśleć w ten sposób, bo o ile jak mamy dwadzieścia, trzydzieści lat, to wydaje nam się, że jesteśmy tacy młodzi i niezniszczalni, kuloodporni, tak naprawdę z biegiem czasu no, raczej sił nam nie będzie przybywać i jeżeli będziemy mieć na karku pięćdziesiąt, sześćdziesiąt i więcej lat, to raczej nie będziemy chcieć pracować od świtu do nocy po to, żeby płacić rachunki. Dlatego też lepiej pomyśleć o tym już wcześniej, a później po prostu odcinać sobie już kupony, żeby te pieniądze, które odłożyliśmy, mądrze zainwestowane, mogły pracować na nas. I dla jasności, ten odcinek ma być przede wszystkim inspiracją. To nie jest porada inwestycyjna, to nie oznacza, że macie inwestować tylko i wyłącznie w S and P pięćset, że to jest najlepsza forma inwestowania. Tutaj chodziło o to, żebym oparł się o konkretny przykład. Natomiast każdy z Was może to robić w inny sposób. Natomiast jeżeli będzie to robione w sposób rozsądny, nie będziecie po drodze ponosić wysokich kosztów, nie będziecie tutaj musieć płacić na każdym kroku podatków, czyli będziecie mogli to też zoptymalizować podatkowo, to ten efekt końcowy będzie lepszy i warto o tym pamiętać. Tymczasem z mojej strony to wszystko. Ja śmigam zaraz do parku pobiegać. Do usłyszenia niebawem. Bye bye.